Cześć, siemanko, tutaj Gambo, a to jest Postal 2. Dawno nie graliśmy w tę grę, bo miałem, no można powiedzieć wakacje, bo miałem wakacje. No i idziemy odebrać coś tam, tylko już nie pamiętam co. Dobra. Może pójdę sobie z zapałkami, żeby mnie policja nie atakowała. Patrzymy, dobra, nie będzie mnie atakowała. Spoko. Jeszcze nadal nie mam polskiego dubbingu. Sorki. Przepraszam was za to. Może pójdziemy sobie po jakieś sekrety? Tak, pójdziemy po sekrety. Tutaj nie, tutaj to było tam dalej. Tutaj. O, pójdziemy po sekret. Dużo apteczki.
That's the stuff.
Dobra, apteczka jest gotowa. No, ziomek, ty chyba po pistolet nie chciałeś iść. Dobra. Tak, idziemy odebrać hajs. Kota. Czekajcie, wezmę sobie to. Pamiętam jak się używało. Nie. E? I? Nie. Nie, no nie, no nie. Oni gadają, że gry są złe, dobra. Granata rzucę, to się przekonają, że są dobre.
Don't cry, there's plenty of one.
Uuu, wszyscy poszli. Dobra. Nie wiem, kto już krzyczy. Które to się kopało? Cool. Dobra. Dziś ma odebrać hajs. Hajs z YouTube'a się zgadza. Będę wykonywał chyba tylko po jednej misji z gry.
That stuff really works.
Jedna misja, jeden odcinek.
Nothing personal, man, but you're fired.
Powiem, że wylatuje itp. Ale skąd oni się tu wzięli?
Who's with me? Come on, everyone, follow me.
Oni się pytają, kto idzie z nim, coś tam. No troszeczkę walki tutaj będzie, no nie powiem, ale fajnie jest.
Don't crowd, there's plenty for you to watch.
Dobra. Buchać, buchać.
Hey, watch.
Nie, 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 nie otworzyło.
That's the one.
Bing. Bing. Dobra. Wow. Dobra, tutaj jeszcze jakieś popierdółki mamy. Wejdziemy tylnym wejściem. Tutaj robią gry chyba komputerowe. Dobra, nie wiem. Jak widzimy, mają dziwne protesty ludzie. Dziwne powody do strajku. Kobieto. Wow, wow, wow. Umarłem. Dobra, to ja wam to przewinę i widzimy się w tym samym miejscu. A więc wracamy do rozgrywki. Jesteśmy w gabinecie Majka. On chyba robi gówniane gry, bo jego biuro znajduje się w klopie. Sorry. Jak można komuś dać biuro w klopie? Nie no, dobra. Mamy ten.
And done.
Czek. Pushing, czy jak im tam. A tutaj troszeczkę inaczej zastosowałem
Who's with me?
metodę niszczenia.
Come on, everyone, follow me.
To była troszeczkę inna metoda o nazwie benzyna i zapałki. Też ciekawa. <laughs> A właśnie mam kota.
Damn, here I was minding my own business, just enjoying my Second Amendment rights.
Dunk. Dunk. Bung. Wow, wow, panie. Dobra. Gry nie są aż tak złe, o Jezu. Bum. No, dostał bułę. Dobra. Przejdźmy się teraz w tamtą stronę, kurde.
My meds.
I tak tyłem wyjdziemy.
My meds.
Wow, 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 już nie mamy apteczek ani niczego. Dobra. Dobra, ziomek, patrz tam, biegną.
Meds.
Kurde, kurde, kurde. Te apteczki powinny być. Nie, nie ma apteczek, nie! Tutaj.
I feel better already.
O, tam... Jezu. Jak mnie zaszła. Wow, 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 wow. Ogar, ogar.
Oh, my legs.
Dobra. Ogarnęliśmy. Ledwo, ale udało się. Dobra. Idziemy teraz z tyłu. O, tutaj nie ma żadnego sekretu, bo kiedyś tam wskakiwałem tutaj. I tam nic nie ma. A tutaj nie wiem, czy coś jest...
Run.
O Jezu. O, nie mam żadnych innych...
Maybe I should keep that.
Ej, no nie. Nie wyrzucaj mi przedmiotów. Nie mam żadnego jedzenia, żeby zjeść. Dobra. A więc jak poprawny człowiek musimy iść się bić. Dobra, czekajcie. Pistolet, bo jest najcelniejszy. No dobra, uciekamy, dobra, uciekamy, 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 uciekaj, uciekaj! Ziomki, ziomki, ratujcie, ratujcie. Schowamy się do gabinetu Majka. Jak to brzmi? Uch.
Yeah, baby, I am the Lizard King.
Jest on koci królem aktualnie. Wow, bullet time. No trzeba to jakoś ogarnąć.
I feel like shit.
Dobra, biegniemy, biegniemy, apteczki, apteczki jesteście? Nie ma was. Dlaczego w najważniejszych momentach gry nie ma apteczek? Dobra. Karabinu maszynowego, ja chcę apteczki. Się schować? Nie chować.
Man, I gotta stop smoking this crap.
No, trzeba znaleźć szybko apteczki. Uuu.
Ooh, that stuff really hurts.
Dobra, dostał. Ma kto apteczki?
I feel like shit.
Nie ma apteczek. Tam nie ma. Czemu jeszcze nie trwała koci miętka?
Got my ass.
That stuff is addictive.
Dobra. Karabinek maszynowy. No, chodźcie. Ja na was czekał nie będę. No, kitrałem się, boję się. Tam w kolano.
Yes.
No, ziomek, ziomek, padaj, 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 padaj. Kurde, jakie... Go.
Yes.
Dobra, dobra, 6 życia, dobra. Jezus. Jak ja się boję, żeby znów umrzemy. To jest masakra. Matko Boska. Dobra, wejdźmy do tego budynku. Może tutaj coś znajdę. Apteczkę czy coś. Dobra, bo już mamy dwie misje wykonane. No, apteczka, dobra.
I feel better already.
I jakiś... Dobra. Mamy tutaj coś? Nie ma jeszcze nic. Uff. Dobra. Oto tym momentem zakończymy ten failowy odcinek. Dobra. A więc jestem Gambo, to był Postal 2. Trzymajcie się, cześć.